Witam Was na pierwszym filmie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Witam Was z łowiska specjalnego Kopel przy pierwszej rybie. Przed Wami pierwsza moja zdobycz tego sezonu. Nie jest ogromna, ale jako pierwsza zawsze będzie cieszyła. Chwila, bo kolega nie chce współpracować. Mamy jesiotra, powiedzmy, że około czterech kilo. Tak bym go ocenił. Długość koło metra. Mniej więcej, ok. Tak, kołbyska ma metr dwadzieścia, to będzie około metra. Ech, może nawet więcej? Może nawet, no może nawet pięć kilo, pięć sześć? Ciężko mi powiedzieć. Na pewno nie jest to jakiś okaz rekordowy, ale pierwszy w tym roku. Więc witam Was na tej relacji. Przyjechaliśmy niedawno, jesteśmy nad wodą od trzech godzin. Pierwsza rybka jest, będziemy się widzieli na pewno przy, przy kolejnych. Co mogę o tym powiedzieć? Ryba z głębokości cztery trzy metra, złowiona na citrusa. To był bałwanek, citrus tonący, osiemnastka i citrus popek dwunastka. Minimalnie to było tak zbalansowane i od wywózki było kurczę czterdzieści minut, coś koło tego. I pojechał. Fajnie. Ja go wypuszczam i widzimy się, mam nadzieję, przy kolejnej rybce. Skoro jest to pierwsza rybka w sezonie, to jeszcze go mimo wszystko zważę. Waga jest wyzerowana, mata około jeden osiem, więc po... pokazuje nam równe osiem, czyli po odjęciu maty szóstkę z maluteńkim grosikiem. Fajnie, jak na pierwszą rybkę sezonu nie ma co, nie ma co narzekać. Leci do wody i czekamy na kolejne. Ale widać, że ryba jest bardzo silna. Była krótko na brzegu. Dobra, lekko go docenimy. A nie, nawet nie potrzebuje. Poszedł.
To co? Teraz czekamy na karpia. Oby nadszedł. Okej. No to raczej nie będzie najmniejsza ryba. Pojechała. Poprzednia rybka, ten jesiotr był jakieś godzinkę, dwie temu, coś koło tego. Jest tak przyjemnie, że nie patrzymy na zegarek. Ale jest to ta sama wędka. Dalej są te same przynęty, czyli to jest citrus, dwie kuleczki. Jeden jest tonący. O, proszę. Jeden citrus tonący, nie wiem, szesnastka, coś koło tego. I jest podbity jeszcze popkiem cytruza, takim białym. To jest bodajże dwunastka. Słuchajcie, no, to nie jest mała ryba. Nie czuję takiego typowego dla jesiotra bicia głową. Póki co. Przy tamtej rybie czułem rzeczywiście, było takie bicie. Zastanawiałem się, czy to będzie jesiotr, czy to będzie mały karp, który tak jest aktywny. O kurczę, słuchajcie. No, to może być ładne. To jest to samo miejsce, bodajże echo pokazuje, że to jest siedemdziesiąty ósmy metr stąd. Mniej więcej. Trochę może weźmiemy go mocniej. Okej, odpuścił, odpuścił, fajnie. Puścił. Kurde, takie straty bolą, naprawdę. Szkoda, że to już przy drugiej rybie zdarzyła się spinka. Szukam plusów, no plus jest taki, że w krótkim czasie pojawiło się drugie branie, na pewno nie było to, to branie leszczowe, więc gdzieś te karpie, czy może inne większe osobniki kręcą się mniej więcej w tej okolicy. Dwa słowa o tym, na co łowię, jak łowię. Ta wędka, która dała branie i która niestety dała również spinkę, to jest wędka z cytrusem, jedna kuleczka tonąca i popek malutki, dwunastka, biały, czyli klasyczny bałwanek. I to jest ta wędka, która, która póki co pracuje. Druga wędka tu na tym stojaku to będzie wędka z zestawami śmierdzącymi. Tutaj również używam bałwanków ze względu na to, że tutaj jest dużo, bardzo, bardzo, bardzo dużego leszcza. Ja wam tych leszczy nie pokazuję, no bo nie było w tym nic ciekawego, ale uwierzcie mi, że takie leszcze tutaj kilkukilowe się wyciąga niestety bardzo regularnie. Więc słuchaj, również jest yy, bałwanek.
Mam nadzieję, że chociaż trochę niweluje te, te, te brania leszczy. I co łączy te dwie wędki? Obie wywożę modelem zdalnie sterowanym. Te wędki są z wywózki. Testuję odległości różne, tak naprawdę od siedemdziesiątego, osiemdziesiątego metra. Nawet przez chwilkę wędkę miałem na sto osiemdziesiątym, bo tutaj do drugiego brzegu jest przeszło dwieście metrów. Jednak to, co mi teraz daje brania, czyli ta, ta wędka z citrusem, to są ryby z mniejszych odległości, więc z tą też się będę, z tą się będę cofał. I mam jeszcze trzecią wędkę. Ona jest z rzutu. Tą wędką rzucam. Tutaj po mojej prawej stronie jest takie malutkie trzcinowisko. Ono jest stosunkowo niedaleko ode mnie, bo dzieli mnie od niego może jakieś czterdzieści metrów, więc spokojnie jest to w zasięgu precyzyjnego rzutu. Tam sobie rzucam. Ja raz tylko wywiozłem troszeczkę zakarmy łódką, a tak rzucik, żeby było cicho, żeby było spokojnie. Liczę, że tutaj takie trzcinowisko też może rybę przynieść. Póki co nic się tu nie wydarzyło. I tutaj jest taka wędka, którą ma tak naprawdę najbardziej ryzykuje branie leszcza. Co ciekawe, brania leszczowego jeszcze nie przyniosła. Tutaj mam pojedynczą kuleczkę. Najpierw łowiłem na taką giga, giga wielką sztuczną kukurydzę, a teraz na pojedynczą kulkę dwudziestkę, więc wydawać by się mogło, że wędka najbardziej narażona na leszcza, szczególnie że jest nęcona ziarnami w dużej części. Jednak leszcz tu się nie pojawił. Ale mówię, to jest wędka z rzutu, więc leszcz mnie tutaj nie boli. Przerzucam szybko i, i, i nie, nie ma problemu. No i dobra. Działamy i korzystamy, korzystamy z pogody. Aha, mówiąc my, mam na myśli Kingę. Kinga jest dzisiaj operatorem, ale może da się namówić na, nie wiem, może jedną rybkę później. Póki co nie chcę wędkować. Witam Was dnia drugiego. W nocy i tam późnym wieczorem jedynie leszcze nam dokuczały. Dzisiejszy dzień spokojny, też leszcze od rana yy, trochę nam przeszkadzają, yy, ale w tym momencie pojawiła się rybka. Tym razem tą rybkę wyholowała Kinga. Byliśmy pewni, że jest znowu branie leszczowe i Kinga miała tylko zwinąć wędkę. Rybkę zaraz wyciągniemy, a oto łowca zadowolony, a rybka sobie czeka tutaj.
Mój pierwszy, e, mój pierwszy ten jesiotr, no.
Jesiotr. Pierwszy jesiotr.
Pierwszy jesiotr.
Dobra, wyciągamy go i zaraz go pokażemy. No i tutaj Kinga ze swoją rybką. Tak jak mówiliśmy, pierwszy jej jesiotr w życiu. Karpie miała, amury miała. Co ciekawe, Kinga na tym wyjeździe miała nie wędkować w ogóle. Ale że ja byłem zajęty, robiłem porządek w sprzęcie, ogarniałem sobie P V-ki nowe. No to Kinga wzięła wędkę i proszę, wystarczyło jej czterdzieści sekund, żeby złowić piękną rybkę.
Ja wam jeszcze w tym sezonie pokażę, jak się <laughs> łowi.
Zważymy ją, bo to jest pierwszy jesiotr Kingi, nikt wie jaka to jest masa i, i go wypuszczamy. Ale ładny, silny, pięknie skakał podczas holu.
No najbardziej niespodziewane branie.
Super. Zdecydowanie tak, zdecydowanie. No dobra, niech leci, niech leci do wody. Gratuluję. Czy ile? Yy, ile waży? Yy, osiem z małym grosikiem. osiem, osiem dwieście. Yy, minus jeden, osiem worek. sześć czterysta. No i pięknie, Kinga. Gratuluję twojego nowego, pierwszego jesiotra.
<laughs> Dzięki.
Dobra, ja go wypuszczam. No i proszę. Kurczę, zasiadka karpiowa okazała się być zasiadką jesiotrową. Pamiętacie, jak mówiłem, że Kinga nie wędkuje, ale może da się na jedną rybę namówić? Sytuacja była taka, że byłem przekonany, że znowu bierze leszcz, bo to był delikatny opad, właściwie jedno piknięcie, potem kilkadziesiąt sekund przerwy, znowu jedno piknięcie, a ja byłem zajęty, robiłem sobie P V-ki. Może nawet nie na ten wyjazd, na kolejny, ale chciałem ten czas jakoś produktywnie wykorzystać i poprosiłem Kingę o, o, o zwinięcie tej, tej wędki, która popikuje. No i proszę, wzięła wędkę tylko na chwilę w ręce i, i jesiotr. sześć czterysta wagi, z tego co pamiętam, Kingi pierwszy w życiu, a jeszcze w tym tygodniu rozmawialiśmy, że kurczę, Kinga ma ładnego karpia na koncie, ma ładnego amura, e, ale brakuje jesiotra.
Ale brakuje jesiotra. <laughs>
No i proszę bardzo, wystarczyło tylko jej zwrócić uwagę, że mogłaby coś jeszcze fajnego dołowić. W minutę jej się to udało. Fajnie. E, czyli mamy dwa jesiotry, e, kilka leszczy, niestety. E, czekamy na karpia, mam nadzieję, że ten karp się pojawi. No pogoda, jak widzicie, jest rewelacyjna. Gdzieś te rybki się pojawiają, yy, przypony zapinają ryby bardzo, bardzo poprawnie, no, oprócz tej jednej spinki. I kombinujemy dalej. Mam nadzieję, że coś się jeszcze wydarzy. Jest teraz sobota, koło godziny czternastej, więc zostało nam jeszcze jakieś osiemnaście godzin wędkowania, więc czasu jest całkiem sporo, nie?
Obyśmy go wykorzystali.
Dokładnie. Do następnej rybki, mam nadzieję. A jeszcze korzystając z okazji, że nic nie bierze, dwie główne zmiany na kanale, które będą w tym roku. To zmiany, które obiecywałem w poprzednim sezonie, czyli tym rozgrzewkowym. Jak widzicie, mam mikrofon, mam mikrofony bezprzewodowe, w kieszeni jest centralka, wszystko jest spięte w kamerę, więc mam nadzieję, że jakość dźwięku będzie w tym sezonie dużo, dużo, dużo lepsza i nie będzie słychać tak wiatru, a szczególnie jeżeli będziemy nagrywali w kilka osób, To dotychczas, korzystając z mikrofonów kierunkowych, niestety osoby będące z boku były mniej słyszalne. Teraz tego problemu być nie powinno. I problem drugi, tutaj może Wam ze szczegółami to pokażę na innym filmiku, ale mam zrobione dodatkowe oświetlenie stanowiska, tak więc ujęcia z nocy nie będą, yy, będzie na nich cokolwiek widać. Dwie lampy, lampy solarne, bardzo mocne, lampy odpalane są na czujkę ruchu, więc wszystkie nagrania z nocy będą oświetlane nie tylko z kamery, ale jeszcze dodatkowymi lampami. Naprawdę sprawdza się to mega dobrze. Jeżeli dzisiaj wieczorem nie zapomnę, to pokażę Wam, jak te lampy działają po zmroku, bo naprawdę myślałem, że będzie słabiej, a spełniają moje pełne, wszystkie oczekiwania. I właśnie, może któregoś dnia, jak będzie jakiś czas, nagram krótki filmik, bo te lampy to jest samoróbka. Bardzo małym kosztem to wszystko zrobiłem i może komuś to się przyda, bo tak naprawdę dwie lampy kosztują tyle, co pół dobrej czołówki, a na stanowisku jest po prostu mega jasno, widać wszystko dookoła. Wydaje mi się, że to jest fajne rozwiązanie przy bardzo małej inwestycji. No dobra, wracamy do wędkowania. No i słuchajcie, nasza zasiadka karpiowa tak naprawdę zmieniła się w zasiadkę jesiotrową. Jest kolejny jesiotr z tego samego miejsca, z którego pojechał ten jesiotr Kingi. Dwie kuleczki, czyli tam była... O, bałwanek. Śmier... Na, na śmierdząco, ciemno i śmierdząco. Na kulki brązowe. Już jaka firma, to nie jest najistotniejsze. Nie jest jakiś ogromny. Chyba najmniejszy z tych wszystkich. Powiedzmy, że oszacuję go na jakieś cztery, może pięć kilogramów. Ale ładny. Ten wyjątkowo fajnie walczył, więc hol był naprawdę przyjemny. Parę ładnych minut zajęło mi do holowania go do brzegu. Ale co, karpia? Karpia nie ma. Mamy wieczór, gdzieś godzinę dziewiętnastą. Więc już powoli, powoli czas się kończy. Zaraz wywiozę znowu w to samo miejsce. I zobaczymy, może, może pojawi się karp. Trochę się zmieniła pogoda, bo zmienił się wiatr. Napchało nam tutaj, mam nadzieję, trochę ciepłej wody w tą naszą okolicę, bo tutaj wiało w naszym kierunku. I mam nadzieję, że z tą wodą przyszło też parę rybek i w nocy którąś z nich zobaczymy. Dobra, wypuszczam go, bo nie lubię trzymać jesiotrów zbyt długo. Eee, tutaj go wypuszczę. Kurczę, ale trzech jesiotrów na jednym wyjeździe to chyba jeszcze nie miałem. Fajnie. To cóż, staliśmy się jesiotrarzami, jak to mówią.
Witam Was przy trzecim poranku, e, ostatnim. Już się pakujemy, w nocy nie wydarzyło się nic, nawet leszcza nie było w nocy. E, zaraz wyjeżdżamy, no i kończymy naszą, okazało się nie karpiową, a jesiotrową zasiadkę. Dzięki za obecność na filmie. Niedługo nagrywamy kolejny, za półtora tygodnia jedziemy na kolejną zasiadkę, więc ten sezon karpiowy, mam nadzieję, w końcu zaczniemy, bo póki co zaczęliśmy tylko sezon wędkarski. I co? Dziękuję. E, jeszcze może ostatnie dwa słowa na temat łowiska, to o czym nie wspomniałem wcześniej, e, nie wspomniałem o cenniku. Tutaj wędkowanie za dobę kosztuje siedemdziesiąt złotych za dwie wędki, każda kolejna wędka dyszka, więc trzy wędki, osiem dyszek za dobę, naprawdę przy tych czasach uczciwa cena. Kontenery, w których można spać, jeszcze może wam pokażę tylko z zewnątrz, bo jeszcze tam sprzątamy, są postawione kontenery, yy, one są bez prądu, bez niczego, ale schować się przed, przed deszczem, przed wiatrem można. W środku cztery łóżka, sześćdziesiąt złotych za dobę, więc również uczciwa cena, jeszcze jak się jedzie w czwórkę, to już w ogóle piętnaście złotych za osobę. Więc w kwestii kosztów łowisko bardzo, bardzo ciekawe. W kwestii ryb jeszcze przeze mnie niezbadane, ale z tego co wiem, też tutaj karpie do dwudziestu kilo występują. No i tak jak mówiłem, fajne, fajny pomysł dla osób, które nie tylko karpiują, chcą pofiderować, chcą połapać na spławik, chcą pospinningować. Tutaj można zrobić wszystkie te rzeczy, więc jeżeli takiego łowiska szukacie, warto sprawdzić. Dzięki, dzięki za obecność. Kolejny film nagrywamy niedługo, więc myślę, że w ciągu dwóch tygodni po premierze tego będzie, będzie kolejny. Mam nadzieję, że z dużymi karpiami. Do następnego.